Witam Państwa bardzo serdecznie, nazywam się Piotr Piotrowski, jestem astrologiem, filozofem, prezesem Polskiego Towarzystwa Astrologicznego, autorem wielu książek i publikacji na temat astrologii, a także wykładowcą w Szkole Astrologii Polskiego Towarzystwa Astrologicznego i mam przyjemność przedstawić Państwu planetarną kolorystykę nadchodzącego tygodnia, czyli to, co się będzie działo w dniach 3 i 9 marca 2025 roku. I przyznać trzeba, że jesteśmy w takim momencie szczególnym, dlatego że zanim ten tydzień w ogóle się rozpocznie, to Wenus jeszcze w tą niedzielę poprzedzającą tydzień, czyli teraz 2 marca, wchodzi w ruch wsteczny. Ona jest w tej chwili w baranie już od pewnego czasu jest w znaku barana, czyli przemierza znak barana i się idzie do przodu, ale właściwie z każdym dniem idzie coraz wolniej, coraz wolniej, ona po prostu zwalnia. I dopiero właśnie tutaj 2 marca 2025 roku jest stacjonarna, czyli po prostu stoi w miejscu po to, żeby się właśnie cofnąć. I ona przechodzi przez militarny znak barana. Wenus oczywiście odpowiada za wszelkiego rodzaju no, społecznie, prawda, czy w takim ujęciu uniwersalnym odpowiada za wszelkiego rodzaju procesy właśnie zjednywania sympatii, miłości, szukania kontaktu, kompromisu, szukania tego wspólnego, znaczy tego wszystkiego, co jest wspólne. No i gdy ona jest w znaku barana, czyli tak jak teraz, prawda, ona jest w znaku po prostu wojennym, w znaku, który jest rządzony przez Marsa, czyli jest pod władaniem Marsa, więc trudno tutaj mówić właśnie też o jakichś takich pokojowych, prawda, rozwiązaniach. I do tego ta Wenus właśnie dzisiaj jest stacjonarna, czyli stoi w miejscu po to, żeby się cofnąć. No i ten ruch wsteczny Wenus, czyli te wszystkie wenusjańskie impulsy, czyli te wszystkie dążenia, że tak powiem, właśnie do szeroko rozumianej miłości, zgody, ugody i tak dalej, no mogą wejść w jakąś taką fazę impasu, co zresztą jakiś taki impas, taką fazę właściwie zastoju, z czym mieliśmy już do czynienia niedawno, prawda, w gabinecie owalnym. I to Wenus będzie w ruchu wstecznym aż do 13 kwietnia. Ona w międzyczasie wyjdzie ze znaku barana i cofnie się do ryb i wtedy będzie szansa, jak ona będzie w znaku ryb, czyli pod koniec marca, kiedy wejdzie do znaku swojej egzaltacji, tu będziemy mogli, tu prawdopodobnie jakieś się znajdą nowe rozwiązania. Także to dopiero gdzieś jest koniec marca, kiedy ona się cofa do ryb Tam wejdzie w drugą stację, czyli będzie zmieniać ruch z wstecznego na prosty i wtedy jak pójdzie do przodu, to może tutaj coś się większego jakoś, coś się uda jakoś rozwiązać, ale potem też będzie przechodziła przez znak barana, więc to wszystko będzie niestety no, szło tak trochę właśnie jakoś takim slalomem i nie wszystko będzie takie właśnie wprost. I to jest ta właśnie stacjonarna Wenus, która tutaj nam no, jednak jakoś będzie dynamizować ten czas i cały ten nadchodzący tydzień. Wenus z jednej strony właśnie stacjonarna, czy stojąca w miejscu prawie nie poruszająca się, ale jednak jeżeli już poruszająca się, to potem z każdym dniem no już ten ruch będzie bardziej widoczny, czyli ona się po prostu będzie się cofać. I tak jak powiedziałem, to te wszystkie właśnie dążenia, prawda, do jakichś tych pokojowych rozwiązań, one jednak mogą wejść w taką fazę trochę no, jakoś tutaj odwrotu. Poza tym myślę, że tu nie powinno być, na pewno będzie to czas zmiany, zupełnie takiej zmiany atmosfery, dlatego że Merkury wychodzi ze znaku ryb i wchodzi do znaku barana, czyli wychodzi ze znaku niemego właśnie i wchodzi w znak głośny i to jest już 3 marca. Potem ten Merkury utworzy sekstyl z Plutonem i na końcu w sobotę Słońce utworzy trygon z Marsem, czyli raczej to idzie w taką właśnie dynamiczną część, ale rzeczywiście od poniedziałku mamy tutaj do czynienia z nową taką sytuacją, z nową atmosferą. To, co do tej pory było jakoś niewypowiedziane, czyli to, co tutaj było reprezentowane przez Merkurego i ten jego ostatni tutaj pobyt właśnie, tą jego wędrówkę przez znak ryb, no to tu to zostanie głośno, bardzo wyraźnie zaznaczone. Merkury, zmieniając znak, zmienia jednocześnie jakąś atmosferę, zmienia powietrze po prostu, więc zmienia też taką atmosferę międzyludzką. Do tej pory mieliśmy do czynienia tutaj na pewnych szczeblach, prawda, jakoś dyplomatycznych, no jednak z pewnym rodzajem pyskówki i coś, co właściwie nie mieściło się w głowie, żeby politycy tej rangi mogli w ten sposób przed kamerami, prawda, przed całym światem rozmawiać. Coś mam tutaj na myśli to, co się działo w Waszyngtonie. No to teraz ten Merkury, który tu dopiero teraz on wchodzi do znaku barana, więc te wszystkie, czyli do znaku głośnego, bo w astrologii każdy znak ma jakieś takie jeszcze swoje, prawda, ukryte, że tak powiem, znaczenie i znak barana jest znakiem głośnym, agresywnym właśnie, któremu patronuje Mars, więc ten Merkury, czyli te wszystkie wypowiadane słowa, prawda, będą jednak bardzo głośne, słyszalne, natarczywe i bynajmniej w żadnym takim tonie jakimś uspokajającym czy jakimś tonującym, prawda, pewne nastroje, wręcz przeciwnie, dużo może paść słów jednak no, agresywnych i takich mało, mało przyjemnych. Więc ta atmosfera będzie jeszcze bardziej tutaj no właśnie gorąca. Wraz z tą gorącą atmosferą też prawdopodobnie przyjdzie, są zapowiadane przynajmniej tutaj w naszej części świata, prawda, jakieś ocieplenie, no bo to jednak Merkury też wchodzi do tego znaku gorącego i suchego i zarazem znaku właśnie wiosennego. Więc tu się dużo po prostu będzie zmieniać. Ten Merkury, przypomnę jeszcze Państwu z tego wykładu poprzedniego, on jest teraz na tak zwanej ścieżce cienia, czyli on idzie tą drogą, po której będzie potem wracał za jakiś czas, kiedy wejdzie w ruch wsteczny, ale to jeszcze troszeczkę. W każdym razie Merkury tutaj też jest w takim właśnie, on potem znowu też podobnie jak Wenus, prawda, jeszcze się cofnie się do znaku ryb i tutaj też to pokazuje taką ciekawą sytuację, prawda, taką społeczną, światową, że tu jednak jest jakiś ruch do przodu, potem jest jakiś ruch do tyłu, prawda, że to się też tak, że to też ma taką swoją bardzo ciekawą taką właśnie dynamikę, no nie taką jednorodną, nie taką właśnie jednolitą, ale wszystkie te wejścia Merkurego właśnie w nowe znaki, no to to jest taka zapowiedź właśnie tutaj takiego no jednak głośnego, wyrazistego, agresywnego, aroganckiego trochę właśnie, takiej właśnie aroganckiej mowy, tego typu, prawda, mówienia. I w ogóle Merkury, podobnie zresztą jak w roku ubiegłym, on tutaj z uwagi na tę retrogradację będzie dużo, jakby dużo więcej czasu będzie właśnie przebywał w tych znakach ognistych, czyli w tych znakach właśnie wodnych, ponieważ ostatecznie, prawda, ten Merkury teraz wchodzi do barana, potem się z niego cofnie, wejdzie do ryb, potem znowu wejdzie do barana i ten pobyt właśnie w tym znaku barana no będzie dużo dłuższy niż jest to typowe dla przejścia takiego zwykłego, prawda, przez inne znaki, którym zajmuje 3 tygodnie. Tu będzie to około 6-7 tygodni, więc no to jest dużo więcej, prawda, więc ta atmosfera jeszcze bardziej tutaj się będzie jakoś tak no właśnie kotłować. Na szczęście pierwszy aspekt, jaki on zrobi, to jest w środę 5 marca, to jest To jest właśnie, to jest sekstyl z Plutonem i to jest taki łagodny aspekt, który raczej mówi o takim właśnie, także tu idzie w parze jakoś myślenie, działanie i to jest taki moment na pewne pogłębienie, jakąś taką głębszą refleksję, ale też zarazem pewien rodzaj takiej właśnie wyrazistości. Dla innych, poza jakąś tam wielką polityką, prawda, to jest czas też takiego wzrostu i dobrze rokuje to różnym takim działaniom nastawionym na biznes, na bogacenie się, dlatego że Merkury z Plutonem zawsze jakoś tak te połączenia, niezależnie już od rodzaju aspektu, to działają tak, no dają taką pewną jednak łatwość w zarabianiu czy pozyskiwaniu środków i takiego ogólnego bogacenia się, więc na pewno jest to też dobry czas do pewnej komunikacji, tłumaczenia, do rozpoznawania różnych rzeczy, do pewnego takiego wglądu, prawda, który chcemy mieć w jakieś procesy, nie tylko te finansowe, materialne, ale także takie no, jakby rozumienia tutaj jakoś siebie i swoich takich właśnie jakichś impulsów, swoich takich działań, dlatego że jednak Merkury jest właśnie w znaku tym takim impulsywnym i w sekstylu z Plutonem, czyli przynosi takie okazje do pogłębienia jakoś tutaj rozumienia i siebie, i otaczającego świata, i innych ludzi, i swoich interakcji, jakie mamy z innymi osobami. I jest to taki moment, prawda, w połowie tygodnia, pewien taki moment jednak wglądowy, może niekoniecznie od razu jakiegoś głębokiego namysłu, który miałby przynieść jakiś odwrót zdarzeń, ale na pewno czas takiej pewnej, no jednak tutaj pogłębionej refleksji, gdzie się widzi pewne rzeczy, no jednak w dużo takim szerszym, czy nawet głębszym kontekście niż jest to zazwyczaj. Ten właśnie ten sekstyl, jak to przy sekstylach bywa, to są pewne okazje, to niekoniecznie musi być jakoś bardzo takie no, widoczne, czy zjawiskowe, czy jakoś takie wymuszone, ale no jednak daje tutaj no, pewną taką sposobność do tego, żeby tutaj z pewnymi rzeczami sobie lepiej poradzić. Jest to też taka okazja do pewnej weryfikacji, czy też sposobu jakiejś zmiany swojego myślenia, zapatrywania, wchodzenia w pewne relacje i jakoś takiego, no, ale też nie tylko w relacje, ale też ponieważ to jest Merkury w znaku Barana, czyli też to, co my tutaj sami możemy zrobić niezależnie właśnie od relacji, bo trzeba zauważyć, że wraz z wejściem tego Merkurego do znaku Barana, w którym również tutaj rezyduje też Wenus, więc jest tutaj trochę większy akcent położony właśnie na ten właśnie znak, ten pionierski, ten właśnie taki no tutaj impulsywny i tam za chwilę też się będą przesuwać jeszcze i Neptun się tam przesunie już w marcu też, potem Saturn w maju, w międzyczasie Słońce, prawda, jakoś, więc ten znak Barana tutaj teraz będzie dosyć taki no aktywizowany, co w kontekście oczywiście tego, o czym się mówi na świecie, no nie brzmi jakoś tak, nie będzie łagodzić, prawda, tych wszystkich takich tutaj no jednak bardzo ostrej takiej retoryki. Na szczęście to póki co to są tylko słowa, więc Donald Trump jedno mówi, drugie robi, prawda, trzecie myśli, a czwarte czuje, więc tutaj się w tym połapać jest to bardzo trudno, ale sam fakt, że wprowadza jakby do takiego dyskursu, prawda, jakoś tutaj światowego pewne niepokojące treści, no to myślę, że to jest, że no nie do końca wiadomo właściwie, o co chodzi. Jest to też najwyraźniej jakiś rodzaj też gry politycznej. W każdym razie no <laughs> te osoby, które tu będą mogły, prawda, jakoś z tej energii takiej baraniastej, że tak powiem, skorzystać, to oczywiście nie tylko osoby spod znaku barana, ale te wszystkie właśnie osoby, które mają jakieś w swoim horoskopach te właśnie ten akcent położony na znaki ogniste, czyli lwy, a także strzelce. Poniekąd również osoby spod znaku bliźniąt, którym teraz raczej dosyć dobrze powinny się sprawy układać z uwagi na tego Jowisza, który już idzie takim, prawda, tutaj ruchem prostym, aczkolwiek no, przymierza się ostatecznie do tego też do wejścia do znaku raka, ale to jeszcze. W każdym razie teraz Jowisz przyspiesza i oczywiście też osoby spod znaku wodnika, które mogą być też tak stymulowane taką pozytywną energią, prawda, jakoś tutaj do takiego szukania też kontaktów i nowych możliwości. W tym wszystkim trochę wagi gdzieś się będą czuły, jakieś takie pozbawione pewnych relacji albo też zmuszone do skonfrontowania się z takimi relacjami, które niekoniecznie jakoś im służą i od których wolałyby się gdzieś, prawda, jakoś odsunąć na bok. Troszkę inaczej zniosą to osoby spod znaku raka, które będą czuły, że tutaj przed nimi stoi bardzo dużo nowych wyzwań, z uwagi chociażby na to, że przez znak raka w tej chwili przechodzi Mars. Mars, który też już właśnie idzie ruchem wstecznym, znaczy, przepraszam, też już wyszedł z ruchu wstecznego, więc też już idzie ruchem prostym i też ta energia się jakoś marsowa, prawda, <clears throat> wyzwala. To też jest ciekawe, że Mars idzie do przodu, prawda, ta energia wojny, Wenus, energia pokoju idzie do tyłu, to od razu, prawda, jakoś To, co mamy tutaj na świecie, to jest stanowi taką ciekawą właśnie lekcję poglądową tego, co też się dzieje jakoś tutaj na niebie i jak to jest regulowane, że tak powiem, właśnie przez te wpływy niebieskie. Natomiast koziorożce to bardziej będą stanęły, czy bardziej staną przed wyzwaniami takimi życia domowego, rodzinnego i tego takiego zabezpieczenia się jakby na takim najbardziej fundamentalnym poziomie. Panny i skorpiony z kolei, no to gdzieś mogą wejść w taki trochę tryb frustracji, bo jednak ten akcent tutaj na barana, znaczy ten akcent barana będzie działał tutaj jednak po kwinkunksie, aczkolwiek z Mars raczej no tutaj na skorpiony z tego raka będzie działał tak no stymulująco, prawda, łagodnie, łagodnie stymulująco. Ryby i byki w ogóle gdzieś będą obok tego wszystkiego i najchętniej by się w ogóle tym nie przejmowała, aczkolwiek ryby, które są urodzone no już w drugiej połowie marca, kiedy tam Saturn przechodzi przez ich słońca, no to mogą czuć się jakoś tutaj teraz też postawione do pionu, prawda, jakoś i do tego, żeby tutaj pewne rzeczy dokładnie pilnowały, natomiast byki też te takie późno majowe z kolei pozostają pod wpływem tego, no jednak troszkę takiego dewastującego Urana. I potem na sam koniec dokładnie tygodnia, w sobotę 8 marca, Słońce, które tutaj jest w znaku Ryb, dokładnie to będzie o wschodzie Słońca, utworzy trygon do Marsa i to jest w znakach wodnych, więc to z jednej strony jest taki czas dla nas przeżywania różnych rzeczy w taki no bardzo głęboko emocjonalny sposób, ale nie jakiś destrukcyjny, tylko taki no intensywny, więc to jest jedno znaczenie jakby tego trygonu, ale generalnie zawsze takie trygony właśnie Marsa, Słońca, czy w ogóle takie trygony Marsa działają pobudzająco, stymulująco, jest więcej energii, więcej takiej no też śmiałości, jakiejś odwagi, takiej chęci jednak tutaj działania, przedsiębiorczości, pokonywania problemów, mobilizowania się też do tego, żeby jakoś sobie radzić z tymi właśnie problemami, więc czas taki generalnie właśnie tutaj ten koniec tygodnia dosyć pogodny i jeżeli tu mamy mówić o jakiejś takiej no w napiętej atmosferze, czy jakiejś takiej tutaj takiemu ogólnie napięciu, no jednak zawsze to z Marsowi temu towarzyszy, to jednak to napięcie będzie stosunkowo łagodne i nie powinno się przyczyniać do jakiegoś tu zaostrzenia, prawda, takiej tej atmosfery. Pusty kurs Księżyca w tym tygodniu będzie taki, można powiedzieć, wyjątkowo jałowy, bo przypadnie na takie krótkie interwały czasowe. 5 marca w środę od 11:55 do 13:30, więc takie no dobre półtorej godziny, kiedy będzie przechodził przez znak byka, ale ponieważ przechodzi przez znak swojej godności, więc to nawet może być taki czas, w którym różne rzeczy paradoksalnie mogą nam się udać. Potem o 13:30 właśnie wchodzi do znaku Bliźniąt i w tym znaku Bliźniąt 7 marca, czyli w piątek od 15:58 do 17:30 będzie szedł właśnie ruchem, znaczy tym właśnie też pustym kursem, więc to takie popołudnie piątkowe może być takie trochę jałowe i niektóre spotkania towarzyskie i niektóre umowy mogą się jakoś tak no właśnie nie udać za bardzo i tu może być trudno dojść do jakiegoś takiego porozumienia, ale myślę, że to nie będzie miało jakichś daleko idących konsekwencji. I potem już niedziela 9 marca, dosłownie od 22:30 do 24:00, czyli do północy, kiedy księżyc będzie szedł tutaj przez znak raka, czyli też przez znak swojej godności. Też tu nie powinno się nic złego wydarzyć, więc jest to też taki no, na pewno dobry czas na odpoczynek i zajęcie się po prostu sprawami domowymi. I potem jeszcze dwa słowa o godzinach spalonych, które w tym tygodniu wybiją dwukrotnie. Pierwszy raz już w poniedziałek od godziny 8:16 przez kolejne 12 godzin, więc to rzeczywiście jest taki moment, kiedy ten poniedziałek lepiej sobie na różne sprawy takie prawno-adwokacko-sądowe, to raczej tak do tych zagadnień podchodzić z taką dużą ostrożnością. I drugi raz w tym tygodniu to będzie czwartek, 6 marca od godziny 17:31. Te godziny spalone wybiją, więc już raczej po południu i tutaj nic specjalnego nie powinno nam w związku z tym grozić, ani nie musimy się spodziewać żadnych perturbacji czy jakichś właśnie utrudnień. Czego oczywiście Państwu życzę. Wszystkiego dobrego i widzimy się jak zawsze za tydzień. Bardzo dziękuję.